Witam wszystkich, nazywam się Hubert Kocerka i w firmie Pneumat jestem handlowcem odpowiedzialnym za sprzedaż przewodów pneumatycznych i przewodów przemysłowych. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy rozwiali sobie kilka wątpliwości na temat przewodów pneumatycznych. Na rynku mamy dostępne trzy rodzaje materiałów i warto rozwiać sobie wątpliwości na temat tego, kiedy jaki materiał należy użyć. Na rynku najczęściej występują trzy rodzaje materiałów. Jest to poliamid, poliuretan i polietylen. W ofercie firmy Pneumat każdy z tych materiałów występuje w dwóch odmianach. W odmianie tak zwanej ekonomicznej oraz w odmianie standardowej. Przewody poliamidowe w wersji ekonomicznej to są, to jest odmiana wykonana z poliamidu P A sześć. Natomiast wersja standardowa jest to materiał P A dwanaście. Różnica między jednym a drugim głównie, głównie dotyczy hydrofobowości, czyli odporności na wilgoć. Poliamid na tle tych trzech materiałów jest tworzywem najbardziej sztywnym, przez co może sprawiać w niektórych aplikacjach klientowi, klientom pewne trudności. Natomiast dzięki temu może on osiągać wyższe temperatury pracy i wyższe ciśnienia. Poliamid może pracować w temperaturze aż do osiemdziesięciu stopni Celsjusza, może osiągać trzydzieści osiem bar w przypadku poliamidu P A sześć i w średnicy około cztery, aż do dwudziestu czterech bar w przypadku tego samego materiału przy średnicy około dwanaście. W przypadku poliamidu P A dwanaście są to wartości od około czterdziestu czterech bar w przypadku węża około sześć, aż do dwudziestu bar w przypadku węża D N szesnaście. W sytuacjach, kiedy poliamid w aplikacji klienta jest materiałem zbyt sztywnym, warto rozważyć zastosowanie poliuretanu. Poliuretan jest materiałem, który jest zdecydowanie bardziej elastycznym, przez co w aplikacjach dynamicznych będzie sprawiał zdecydowanie mniej problemów. Poliuretan jest materiałem, który może pracować w temperaturze do sześćdziesięciu stopni Celsjusza.
W wersji ekonomicznej poliuretan może osiągać ciśnienia robocze od trzynastu bar w przypadku średnicy około cztery do dziesięciu bar w przypadku średnicy około dwanaście. Natomiast w przypadku wersji standardowej są to wartości od około dwudziestu jeden i średnicy około cztery do dziewięciu bar w przypadku średnicy około szesnaście. Pytanie brzmi, co z polietylenem, kiedy jego należy użyć? Polietylen jest materiałem, który na tle pozostałych materiałów jest najbardziej zbliżony do poliuretanu, ponieważ swoją elastycznością jest również bardzo podobny, osiąga tą samą wartość temperatury oraz osiąga te same ciśnienia robocze. Warto pamiętać, że polietylen należy stosować w sytuacjach, kiedy mamy do czynienia z aplikacjami, które mają środowisko chemiczne. Polietylen na tle tych wszystkich materiałów będzie wykazywał największą odporność, jeżeli chodzi o środowiska chemiczne. Natomiast należy pamiętać, że nie jest on odporny w stu procentach i w takich sytuacjach należy stosować rozwiązania, które są jeszcze bardziej odporne chemicznie. W aplikacjach pneumatycznych można zastosować jeszcze jeden typ materiału, jest to teflon. Przy czym jest tutaj jedna bardzo istotna rzecz. Na tle tych wszystkich materiałów teflon nie jest kalibrowany. Co to znaczy? Poliamid, poliuretan i polietylen są materiał, materiałami i wężami kalibrowanymi. To znaczy, że przewód na całej długości będzie zarówno od strony wewnętrznej, jak i od strony zewnętrznej będzie osiągał jedną i tą samą średnicę. Przewód teflonowy ma prawo na całej swojej długości zmieniać delikatnie tą średnicę. Jakie są tego skutki? Skutki są tego takie, że przewody pneumatyczne kalibrowane współpracują ze złączkami wtykowymi. W związku z powyższym, bez względu na to, w jakim momencie krążka przetniemy przewód, on zawsze w sposób szczelny uszczelni się ze złączką wtykową. Przewód teflonowy ma prawo z taką złączką się nie uszczelnić. Z doświadczeń klientów wiemy, że w przeważającej części przypadków można stosować przewód teflonowy ze złączkami wtykowymi, natomiast mają prawo występować nieszczelności. Trzeba o tym pamiętać.
Preferowanym rozwiązaniem i właściwym sposobem montażu przewodów teflonowych są złączki skręcane. Przewody pneumatyczne w wersji standardowej spełniają również standard F D A, czyli można je stosować w przemyśle spożywczym. Natomiast należy to tutaj weryfikować pod kątem mediów tłustych. Jest jeszcze jedna cecha, o której warto pamiętać przy wyborze przewodów pneumatycznych. Czasami stosujemy tego typu przewody w aplikacjach zewnętrznych. W związku z tym należy tutaj pamiętać o tym, że wąż, którego użyjemy, musi być odporny na U V. Przewody pneumatyczne, które są odporne na U V, to poliamid i poliuretan w kolorze czarnym. Wśród przewodów pneumatycznych wyróżnić można również przewody spiralne. Kiedy je stosujemy? Wszędzie tam, gdzie występuje aplikacja dynamiczna oraz bardzo często przy narzędziach pneumatycznych, tak aby operatorowi łatwiej było korzystać z danego narzędzia. Cechą charakterystyczną, o której należy pamiętać, to proste końcówki. Dzięki prosto, prostym końcówkom przewodów spiralnych wykluczymy zjawisko wyrywania się węża ze złączy. Przewody spiralne występują najczęściej w dwóch odmianach materiałowych. Są to poliamidy i poliuretany. Przewody poliuretanowe będą tutaj zdecydowanie bardziej elastyczne. Naszym sztandarowym produktem jest przewód typu Classic. Jest to przewód poliuretanowy. Występuje w dwóch średnicach, osiem na pięć i dwanaście na osiem. Standardowy, już wyposażony w szybkozłącza N W siedem dwa. Tego typu przewody występują również w trzech odmianach długości, to jest pięć, dziesięć i piętnaście metrów. Wśród przewodów wykonanych z poliamidu są również odmiany tak zwane wysokociśnieniowe. Stosuje się je głównie w przypadku przy aplikacji ze smarem. Tego typu przewody mogą osiągać ciśnienia robocze od około dziewięćdziesięciu bar w przypadku średnicy cztery do około trzydziestu bar w przypadku średnicy dziesięć.
Przewody pneumatyczne, poliamidowe i poliuretanowe są również wykorzystywane przez naszych klientów z dużym powodzeniem do aplikacji z próżnią. Aby zachować szczelne połączenie przewodu pneumatycznego ze złączką wtykową, warto je skracać w odpowiedni sposób. Czego potrzebujemy? Warto użyć do tego specjalistycznych nożyczek, które zapewniają nam cięcie tego przewodu prostopadle do długości przewodu. Jest to bardzo istotne, ponieważ cięcie tego typu przewodu w sposób niedbały, to jest pod kątem bądź nie do końca prostopadle, może spowodować nieszczelności i przez to wyciek powietrza z układu.